Trwa budowa nowych miejsc parkingowych na targowisku miejskim. Później wykonawca zajmie się remontem tych już istniejących. Po zakończeniu prac kierowcy będą mogli korzystać z ponad 90 miejsc parkingowych.
Ten parking na pewno odciąży w dużej mierze właśnie możliwość korzystania z ulicy Kopeckiego, ale także będzie tym parkingiem, który będą mogli ogólnie korzystać wszyscy mieszkańcy.
Remont parkingu na targowisku miejskim to kolejna z inwestycji, na realizację których prezydent Mariola Czechowska pozyskała dofinansowanie z Polskiego Ładu. Pozostajemy w temacie inwestycji, przenosimy się jednak na Binków, gdzie zakończył się pierwszy etap przebudowy ulicy Budryka. Kierowcy mogą już korzystać z nowej drogi od Staszica do Mioceńskiej. Na dalszych odcinkach prace są mocno zaawansowane. Jednocześnie trwają roboty na 7 mniejszych osiedlowych uliczkach. Zadanie jest dofinansowane z rządowego programu inwestycji strategicznych. Od 3 do 5 tysięcy złotych mikrogranty w takiej wysokości trafiły do bełchatowskich seniorów oraz organizacji pozarządowych. Dzięki miejskiemu wsparciu zrealizowanych będzie aż 8 programów skierowanych do starszych mieszkańców naszego miasta.
Pierwszy raz są to granty dla podmiotów, które nie posiadają osobowości prawnej. Do tej pory pewnym utrudnieniem była realizacja pomysłów mieszkańców Bełchatowa, którzy nie byli w żaden sposób zrzeszeni w ramach stowarzyszeń, organizacji pozarządowych.
Chcemy stworzyć takie zajęcia na powietrzu, na siłowniach zewnętrznych. Planujemy kije, Nordic Walking. No więc myślę, że tu będzie zadowolenie i nasi mieszkańcy będą zadowoleni.
Programy dofinansowane przez miasto będą promować zdrowy styl życia oraz przeciwdziałać uzależnieniom. Wszystkie zrealizowane będą jeszcze w tym roku. Bełchatowskie przedszkolaki doskonale wiedzą, że o środowisko trzeba dbać. Teraz nauka ekologii będzie jeszcze łatwiejsza. W każdym z miejskich przedszkoli pojawiły się bowiem nowe stacje do segregacji odpadów.
Dla najmłodszych ważne jest dawanie dobrego przykładu i wyrabianie odpowiednich nawyków i przyzwyczajeń. Stąd segregacja od najmłodszych lat w opinii miasta przyniesie dobre efekty dla nas wszystkich.
Będzie to utrwalanie, codzienne utrwalanie nawyków, tak? Bo tutaj nawet nie chodzi o to, że będziemy realizować podstawę programową, w której również są elementy rozwijania świadomości ekologicznej, ale takie codzienne, bieżące utrwalanie mechanizmów ekologicznych poprzez właśnie segregowanie odpadów na terenie przedszkola.
Każda ze stacji ma 4 frakcje: tworzywa sztuczne i metal, papier, szkło oraz bio.
Segregacja to dobra reakcja.
Z ekologią za pan brat są także uczniowie dziewiątki, którzy wzięli udział w biwaku zorganizowanym przez Miejskie Centrum Sportu oraz Bełchatowskie Koło Wędkarskie Górnik.
Nawiązywanie relacji, spędzanie wolnego czasu na świeżym powietrzu, same plusy, oby jak najwięcej tego typu imprez.
Było sprzątanie świata, konkurs wiedzy przyrodniczej. Młodzież sprawdziła się również w kilku konkurencjach sprawnościowych.
Staramy się o to, żeby wpajać młodzieży, żeby pewne dewiacje nie miały miejsca, żeby każdy dbał o siebie, żeby ekologia była na właściwym poziomie oraz staramy się, żeby młodzież fajnie spędziła czas nad wodą.
Młodzież zawsze cieszy się na wyjazdy, na obcowanie z przyrodą. Mamy już tutaj bardzo zaangażowanych młodych wędkarzy, którzy już nawet posiadają kartę wędkarską właśnie w wyniku współpracy z tym kołem.
Każdy uczestnik biwaku otrzymał pamiątkowy medal, a najlepsi puchary i nagrody. Blisko 100 szachistów wystartowało w Gambicie Bełchatowskim. Rywalizacja była zacięta, a finały niezwykle emocjonujące.
Naprawdę fajna inicjatywa i cieszę się, że mogę wziąć w nim udział.
Szachy są grą typowo ścisłą, także bardzo pomagają dzieciom w nauce pamięci, są bardzo rozwojowe i uważam, że intelektualnie bardzo pomagają w rozwoju.
Zwycięzcą Gambitu został arcymistrz szachowy z Czech Wojtek Plat.
U nas se powie tak, że szachy to fajnie grać, bo jak se rozpoczyna, ja nie wiem, od 6 lat, to potom máte kolegów na celé życie, no. I dlatego jest takie fajne.
Drugie miejsce w bełchatowskich zawodach wywalczył Wadim Razin z Ukrainy, a trzecie Stepan Zilka z Czech. Wszystkim uczestnikom Gambitu gratulujemy. Działające przy Bełchatowskiej Elektrowni Towarzystwo Sportu i Rekreacji Jupiter ma już 25 lat.
Sama idea powstania Towarzystwa Sportu i Rekreacji Jupiter była taka, żeby sami pracownicy zajęli się organizacją swoich zawodów. Wcześniej był do tego przeznaczony dział cały w elektrowni, który pracował nad tym. Jednak w porozumieniu z dyrekcją sportowcy doszli do porozumienia i powołali stowarzyszenie, które miało przejąć wszystkie te obowiązki.
Podczas jubileuszowego spotkania nie zabrakło wspomnień, życzeń i gratulacji.
Dzięki takim pasjonatom jak wy, dzięki takiemu zaangażowaniu jak chociażby poprzedni prezes Zbyszek Płaza, i bardzo mu za to serdecznie dziękujemy, bo też kawał czasu i kawał roboty. Zbyszku, serdecznie dziękujemy Ci, bo Ty tak naprawdę podwaliny do tego wszystkiego też robiłeś i przez wiele lat na pewno nie było łatwo.
Obecnie Towarzystwo Sportu i Rekreacji Jupiter zrzesza około 300 sportowców amatorów w 12 sekcjach sportowo-rekreacyjnych. Dużo dobrej muzyki i wspaniała zabawa. Tak w kilku słowach można podsumować ostatnią miejską potańcówkę. W minioną sobotę w taneczny parkiet zamienił się Park imienia Markiewicza w Grocholicach. Chętnych do zabawy pod chmurką nie brakowało. Do tańca zachęcały polskie i zagraniczne hity serwowane przez DJ-a Manki. Można śmiało powiedzieć, że muzyka połączyła pokolenia. Sporej dawki dobrej muzyki możemy się również spodziewać w przyszły weekend. Przed nami bowiem Festiwal Sztuki Jabłka. Tradycyjnie będą to 3 dni wypełnione artystycznymi wydarzeniami.
Będzie sporo muzyki, będzie jazz, będzie rock. Gwiazdą w tym roku jest Kalinowski, ale będzie też i artystycznie pod względem sztuk wizualnych. Będzie wystawa malarstwa, będzie fotografia, będą warsztaty, będzie jabłecznik literacki, będzie spektakl uliczny, teatralny. Naprawdę dziać będzie się wiele.
Festiwal Sztuki Jabłka wystartuje w piątek 29 września i potrwa do niedzieli 1 października. Harmonogram wszystkich wydarzeń znajdziecie na miejskiej stronie bełchatów.pl oraz facebookowym profilu festiwalu. Na koniec mamy jeszcze jedno zaproszenie, tym razem do wspólnego sprzątania lasu. Miejska akcja Czysty Las odbędzie się już w tę niedzielę w siedzibie Bełchatowskiego Nadleśnictwa przy ulicy Lipowej.
Poza sprzątaniem lasu odbędą się również warsztaty z myślą o rodzinach z dziećmi. Zaplanowaliśmy także quiz z nagrodami. Będą to kosze piknikowe, także warto przypomnieć sobie, odświeżyć wiedzę dotyczącą ekologii. Na koniec całego wydarzenia przygotowaliśmy również ognisko z pieczeniem kiełbasek.
Początek miejskiej akcji o godzinie 10. Serdecznie zapraszamy.